Hejka, ja jestem Mary i dziś zapraszam Was na przegląd promocji na pielęgnację prosto z Rossmanna. Promocje trwają od dziś, czyli od 5 grudnia i potrwają do 17 grudnia włącznie. Część makijażowa będzie jutro, także też Was zapraszam oczywiście. I zaczynamy od części pielęgnacyjnej, takiej no typowo pielęgnacyjnej, ale do ciała. Tutaj mamy produkty do mycia, też te żeliki, zobaczcie, są poprzeceniane właśnie z Isany. Jestem ciekawa, bo tutaj akurat nie widzę żadnego świątecznego zapachu. Z Nivea też mamy właśnie takie duże, duże, ogromne te płyny. Z Isany jest bardzo duży wybór, zobaczcie, właśnie od takich letnich zapachów po te takie właśnie bardziej świąteczne, chociaż te świąteczne akurat nie są w promocji. No dobra, dalej mamy te olejki z Isany, z Alterry są produkty, z Sense tutaj mamy, zobaczcie, tutaj Holify też mamy przecenione, to jest marka Nacomi, z tego co pamiętam, tak samo jak Fluff. Tutaj mamy z Yopa też, Bibio, dwie wersje właśnie zapachowe, tutaj Perfecta, Bubble Tea, też różne zapachy tutaj mamy do wyboru. Tutaj z Bielendy, tych smoothie nie wiem, nie widziałam wcześniej. Mamy też, zobaczcie, z Hagi te nowości, które już no jakiś czas są. Dalej mamy sole do kąpieli, są też kule, tu akurat widziałam błyskotki, ale są też inne wersje, u mnie akurat była większość wykupiona. Dalej mamy takie, widzicie, produkty do kąpieli kolejne, Alta Pharma, z Isany, bardzo lubię ten eukaliptus, super działa na drogi oddechowe. Tutaj mamy też ten Kneipp, olejek, na który trzeba uważać, bo on farbuje, potrafi farbować po prostu. Też ta sól z Kneippa z eukaliptusem jest świetna, bardzo ją lubię. Tutaj akurat ta lawendowa za bardzo mi nie pachniała, z Westlab. Z Isany, zobaczcie, mamy jeszcze letnią taką kulę przecenioną. No i teraz mamy kremy do dłoni, tutaj z Nivea i zobaczcie, że jeszcze wchodzi promocja na drugi produkt minus 50%. Z Eveline też mamy taki kremik. Ten z Isana Quickly mnie ciekawi, bo na to wychodzi, że bardzo szybko się powinien wchłaniać. Dalej mamy kolejne, na przykład masełko od Bielendy. Tutaj też te japońskie kremy są z Bielendy. Biotanik też tutaj jest w promocji. No i teraz mamy balsamy do ciała. Tu Eveline, dwie propozycje. Są też te Body Shot właśnie od Eveline. Trzy różne wersje są dostępne. Mamy też tutaj z Bielendy, to są te olejki w piance. Też ta kuracja młodości od Bielendy również jest dostępna. Z Garniera taki duży balsam mamy, z Hagi. Też mnie one tutaj ciekawią. Kolejne produkty mamy od AA z tej serii Help. Są też z Neboa, zobaczcie, sera, tu są akurat do ciała takie bardziej. Z Fluffa też mamy, o, z witaminą C, myślę, że będzie ciekawy. Z Dove są też takie duże balsamy. Z Neutrogeny, to też taki powiedzmy, że klasyk. Z Nivea też są takie w słoikach Większe balsamy. Dalej Bibio, różne, różniste wersje, tak jak widzicie. Z Holify też mamy, no bo zazwyczaj jak żele, to cała seria jest po prostu przeceniona. Z Isany mamy też taki musik kokosowy, on bardzo ciekawie wygląda. Jest też żel aloesowy z Alterry. Dalej mamy pielęgnację twarzy, tutaj zaczynamy od demakijażu. Płyny micelarne różnego rodzaju są dostępne. No i tutaj jak widzicie cały czas właśnie ta promocja na Nivea też wchodzi na drugi minus 50% na drugi produkt. Część, jak widzicie, produktów też jest od razu przeceniona. Z Isany też mamy takie płyny micelarne, dalej Alterra, tutaj kilka produktów do wyboru, do koloru. No ja Alterry za bardzo nie testowałam, więc nic do polecenia za bardzo nie mam. Z Isany też mamy ten żel, też ciekawie on wygląda. Dalej mamy z Bielendy seria Glow, Glaze Glow tak naprawdę, Ceralipidum, też jest przeceniony żel, Soraya, o te pianki podobno są super i żele. Mamy też z Biodanic ten żel myjący, też go kiedyś miałam akurat i był przyjemny. Z Ziai tutaj różne różności do mycia, także można sobie coś wybrać. No jak widzicie, wszystkie te serie w zasadzie są poprzeceniane. Klo, ta marka też niedawno się jakoś tak pojawiła w Rossmannie. Z Mia też mamy, z Resibo produkty, z Routines by Alchemy. Z Routines by Alchemy jest całe poprzeceniane. Mamy teraz z L'Oreala, ja te żele całkiem lubię, powiem Wam. Z Mixy też mamy tutaj płyny micelarne. Eveline z witaminą C poprzeceniana też jest ta seria. Dalej mamy Jandę i Neutrogenę. Tutaj dużo do wyboru mamy. Z Bibio też. Powiem Wam, że <laughs> dosyć się dzisiaj też śpieszę, bo cały czas te moje koty są chore. No i niestety wymaga to wszystko bardzo dużo czasu. Dalej mamy Bielendę, tutaj kolejny produkt. No i Ziaja Jeju. A nadal, słuchajcie, robię daily <laughs> od 4 miesięcy, więc muszę robić. Erne, zobaczcie, nowe płatki się, te plasterki się pojawiły. Jedne w kształcie serduszek, drugie takie jakieś normalne, przezroczyste, ale te klasyczne też są nadal. Dalej mamy z Selfie Project, z Fluffa tutaj poprzeceniane wszystkie te wersje zapachowe, kremy, tu mleczka, więc też wybór jest spory. Mokosh Young też jest przeceniony. Mamy Bielendę, tę wiśniową kolekcję, którą Klaudia Sadownik reklamuje, Hagi, Mia, Bless the Less, czyli te takie troszeczkę droższe serie są przecenione, więc też bardzo fajnie. Myślę, że jak ktoś chciał przetestować, to to jest dobra opcja. Kolejne produkty z Bielendy, no Bielenda jak zawsze, no dobra jest po prostu. Routines by Alchemy, kolejne produkty, no oni też się rozwinęli mocno, zobaczcie ile do wyboru jest tych produktów. Sklo też tutaj mamy, dajcie znać, czy ta marka jest fajna. Ja ją kojarzę z tego, że reklamuje ją Blanka Lipińska, tak coś kojarzę, że reklamy gdzieś tam u niej widziałam. Tołpa tutaj też jest, też ciekawie wygląda, powiem Wam. Dalej mamy z Tołpy serię Hydrative, czyli coś takiego bardziej nawilżającego. No i znowu bardzo dużo produktów do twarzy od Alterry. Do wyboru, do koloru, bardzo dużo tych produktów jest. Jak macie coś do polecenia, to oczywiście piszcie w komentarzach. No bo fajne takie polecajki zawsze można od Was złapać też.
Dalej Ceralipidum przeceniona z Bielendy i też Glaze Glow, ta seria i też właśnie Skin Clinic mamy od Bielendy, więc też no, tutaj serum możemy znaleźć na każdą potrzebę skóry tak naprawdę. Też koreańska pielęgnacja, zobaczcie, jest przeceniona, więc też można sobie coś złapać. Też są kremy z filtrem, tutaj taki w sticku z tego co widzę, a tutaj ten najbardziej popularny. Kremiki od Ziai też mamy, kozie mleko na przykład, też tutaj widzicie z witaminą C i z niacynamidem. Dalej mamy od AA kremy, też dużo tutaj ich jest, więc też można sobie coś wybrać. Dajcie znać, czy używaliście coś. Mamy też z Bielendy, Boże, z Bielendy, z AA Lab. <laughs> Dalej kolekcję całą przecenioną tutaj Hydro Boost od Neutrogeny, z Ziai, z Nivea, <laughs> moi drodzy, bo przeceniane kolejne produkty i tutaj mamy też Nivea. I też tutaj wchodzi ta promocja drugi minus 50%, też ten zestawik jest. Tutaj mamy Be by Superdrug, z tego co pamiętam. Też tutaj z Isany mamy. No i znowu Eveline z witaminą C. No mieliśmy tam produkty do mycia twarzy, no to teraz do pielęgnacji twarzy wchodzą. Z L'Oreala też mamy bardzo duży, zobaczcie, wybór Revitalift serii, też w wersji czerwonej. No i tutaj mamy kolejne produkty Perfecta Advanced Care. Też jakoś tak przykuły moją, powiem Wam, uwagę. Perfecta Phenomen, tutaj z witaminą C, z tego co widzę. Dalej mamy z Ava Cosmetics, te neuropeptydy też bardzo ciekawie wyglądają. Dalej Yanda. Powiem Wam, że jak nagrywam voice over, to ciągle mi się plącze język, bo chcę się wyrobić w czasie. Dalej mamy Dermikę i tutaj ta nowa seria, która weszła na poprzedniej promocji albo jeszcze poprzedniej promocji, bo pamiętam, że ten krem był wyłożony jako taki tester też. No i maseczki, maseczki zawsze mnie ciekawią, lubię sobie popatrzeć, co tam jest nowego. Holika, Holika, zobaczcie, 1+1 wchodzą maseczki. Tutaj mamy Kuret akurat, dalej mamy z Isany, zobaczcie, różne maseczki do wyboru. I powiem Wam, że to nie jest jedyna promocja na 1+1 właśnie, bo zobaczcie, tutaj też już 1+1 wchodzi na Biotanic. Dalej Bielenda i Perfecta, więc 1+1 no jest tutaj w promocji kilka tych marek. Dalej Bibio mamy maseczki. Tutaj maseczka z Isany, kolejna dwuetapowa z tego co widzę. Perfecta Mochi też jest przeceniona. Dalej mamy z Dermiki też te kremowe maseczki 4,49. Kolejne maseczki z Bibio też tutaj widzimy. I zobaczcie, że są płatki z Efektimy, 90 sztuk, to na 45 razy, to bardzo dużo moim zdaniem. Tutaj Tołpa też mamy maseczki Exclusive, tutaj to są hydrożelowe płatki pod oczy, Biotanic, tutaj o zobaczcie, też te płatki wchodzą na 1+1. Więc też fajnie. I z Kimoko jeszcze mamy zestaw płatków. Mediheal też się tutaj załapał. Ta maska z zieloną herbatą fajna. I tutaj mamy jeszcze Takie tanioszki za 2,19, super cena. I zobaczcie, że jest 2 plus 1 na OnlyBio. To też warto sobie spojrzeć. I jest między innymi ta nowa seria świąteczna, która pojawiła się w kalendarzu. No i tutaj właśnie przechodzimy do produktów do włosów. Tutaj akurat mamy z Garniera, te duże maski też są fajne. Tutaj z Nivea i też zobaczcie, że wchodzą na minus 50, więc można sobie coś wziąć, nie wiem, do włosów, do twarzy, miksować to po prostu. Dalej mamy Schwarzkopf Gliss Kur. Ja lubię te psikane odżywki. One mają też zazwyczaj termoochronę, o tę czarną mam już końcówkę. Tak naprawdę. No i właśnie SoFlow. Tutaj różne różnistości mamy <laughs> tak naprawdę do wyboru, do koloru, no jak zawsze SoFlow, bo zazwyczaj cała marka jest przeceniona. I Anwen też mamy i powiem Wam, że znalazłam wersję świąteczną. Zobaczcie, tutaj jest akurat odżywka emolientowa. Ale w drugim Rossmannie znalazłam jeszcze inne produkty w tej wersji i nie wiem, czy tylko się opakowanie zmienia, bo nie porównywałam składów, a też nie mam takiej wiedzy, bo tego tak nie śledzę, ale zauważyłam, że po prostu jest inne opakowanie. O, widzicie? I tutaj właśnie to serum mnie zawołało i wzięłam sobie. Także wróciło to serum ze mną, a w zasadzie <laughs> zaraz to zobaczycie, bo haul najpierw nagrywałam, a teraz nagrywałam właśnie voiceover, więc zaraz zobaczycie, że kupiłam to serum <laughs> SoFlow. No i mamy tutaj Hajki Hajki, chyba tak, nie wiem, nie znam tej marki, ale jakiś czas ją już widzę. No i właśnie mamy 5 O'Clock, tutaj różne herbatki też można sobie dorzucić, też wcześniej ich nie było, teraz jakoś tak dorzucili nowe produkty i jeszcze zestawy, tutaj Routines by Alchemy jeszcze jest, Handy Lab, ale powiem Wam, że bardzo te zestawy, które pierwsze wchodziły, są już przerzedzone, natomiast da się jeszcze coś złapać, ale no weszły wczoraj te nowe zestawy i wczoraj już zaczęłam Wam wrzucać przeglądy, a dzisiaj są one właśnie w promocji, więc fajnie. Też te babeczki mnie zawsze kuszą, ale 20 zł? No ładne są. Może kiedyś. O i tutaj widzicie na dole są te kremiki, które wzięłam. O. No zaraz zobaczycie, że je wzięłam. Nie mogę zapamiętać, że haul już nagrałam, <laughs> dlatego jeszcze nie wiecie, co kupiłam. No ale dobra, przejdźmy sobie po prostu już do haulu. I zapraszam Was na mój mały haul właśnie z Rossmanna. I już Wam pokazuję, co kupiłam. Kupiłam te herbatki, właśnie, które tam widzieliście. Już brałam jedną wersję, ale zobaczyłam, że w sumie jest też ta. A tutaj mamy wszystkie smaki, które były dostępne w tych takich większych opakowaniach. I tutaj mamy chyba po 4 sztuki. No to podejrzewam, że tutaj mamy saszetki to popakowane, skoro na sztuki tutaj mamy. I jest właśnie ta herbata Laponia, pierwsza gwiazdka, choinkowa słodycz, grudniowa noc, wigilijny wieczór i rodzinna herbata po prostu, herbata świąteczna, czyli zwykła czarna. Także fajnie, bo tak to nie wiedziałam, na którą się zdecydować, chociaż ta jedna mi się podobała i to była, moi drodzy, pierwsza gwiazdka. Bo mamy herbatę czarną, cząstki jabłek, skórkę pomarańczy, cynamon, naturalny aromat pomarańczowy i goździki. I to fajnie brzmi. I te już miałam w ręce.
Ale właśnie zobaczyłam, że mamy taki zestawik, troszkę droższy był jednak, ale mamy różne, tak? Jest też zwykła czarna właśnie ta rodzinna herbata, jest ta grudniowa noc i tutaj mamy czarną herbatę, cząstki jabłek, skórkę pomarańczy, cynamon, anyż, migdały, aromaty i olejek z goździków. Nie wiem, czy ten anyż będzie mi smakował tutaj. Dalej mamy herbatę owocową wigilijny wieczór, to jest hibiskus, skórka dzikiej róży, cząstki jabłek, cynamon, migdały, skórka pomarańczy, anyż, aromat, goździki. Mamy też choinkową słodycz, tu jest zielona herbata liściasta, cukrowe gwiazdki, ziarenka różowego pieprzu, kawałki czekolady, goździki i aromaty, też mega ciekawie brzmi. I mamy herbatę Laponia, tutaj jest biała herbata, cząstki jabłek, ziarenka różowego pieprzu, aromat ciasteczkowy, naturalny aromat pomarańczowy. No mega ciekawie to brzmi. Dalej mamy, moi drodzy, dwa kremy do dłoni. Skusiłam się w końcu na nie. Teraz są za piątaka, jak widzieliście. No ja zużywam bardzo szybko te kremy i tu mamy jeszcze taki brelok, mega słodki. Akurat w jednym Rossmannie były tylko te wersje, a do drugiego poszłam i wam potem jeszcze dograłam, że jeszcze mikołajkowy znalazłam taki krem. Chyba dograłam, albo będzie to na rolce. W każdym razie wzięłam te, mi się ten najbardziej podoba, <laughs> chyba. Więc to jest to. I mam jeszcze tę pomadkę winylową z Eveline, bo one też są teraz w promocji. Ale to zobaczycie w części makijażowej. I wzięłam w końcu 07 Nude i powiem Wam, że nie wiem, co z tego będzie, bo były testery wszystkich kolorów i próbowałam sobie zrobić swatche, żeby Wam też pokazać do rolki, do testu. Albo po prostu do testu właśnie z filmem. W filmie. <laughs> I moi drodzy, wstrząsnęłam sobie tą pomadką i wszystko wychodziło jak woda. Woda z dodatkiem jakiegoś pigmentu, który się totalnie rozwarstwia. Więc obawiam się, że tutaj będzie słabo, ale biorę poprawkę, że tam może już nie ma nic w tych testerach prawie. Albo są już zleżane. Zobaczymy. Wzięłam jeszcze coś takiego. To jest do skalpu SoFlow, serum nawilżająco-regulujące. Ja mam właśnie ten łojotok, łojotokowe zapalenie skóry nawet, <laughs> więc mamy tutaj takie serum. Jedno mi się już kończy do głowy, więc tym razem coś takiego. To też dobrze brzmi w sumie. Zapach orzeźwiających cytrusów tutaj mamy. Więc do przetłuszczającej się skóry głowy tutaj dedykowany jest ten produkt, więc myślę, że będzie fajnie. No i wzięłam jeszcze jedną rzecz, ją sobie zamówiłam z odbiorem rano, żeby mieć pewność, że będzie na mnie czekać. I jest to, moi drodzy, ten zestaw, o którym Wam wczoraj nagrywałam. I wczoraj był za 199, a dzisiaj już za 119, więc wczoraj zostały wyciągnięte, wyłożone te nowe zestawy, na dzisiaj już są wszystkie w promocji. I zdecydowałam się w końcu na tę brązową, ale bardzo ciężko mi było się zdecydować właśnie. Natomiast ta wiśniowa mnie też kusiła, ale mówię, kurczę, więcej razy sobie założę taką brązową torebkę, więc pomimo tego, że te zapachy bardziej może by i te wiśniowe mi pasowały, tak tutaj też są spoko, bo mamy tak właśnie mgiełkę z karmelem i tutaj ta mi się bardzo podoba, na razie przynajmniej, woda toaletowa, gruszka, bergamotka i kwiat pomarańczy, więc to znowu mi się bardzo podobało.
Silikonowe etui jeszcze jest i tutaj mamy transparentny błyszczyk z lekkim fioletowym odcieniem, efekt holograficzny. Także przetestujemy sobie i myślę, że zrobię po prostu osobny film albo osobną rolkę i tam Wam to dokładnie odpakuję i zobaczymy, jak to się będzie wszystko prezentowało. Jestem ciekawa, czy Wy coś zamierzacie kupić z tych właśnie promocji, także dajcie koniecznie znać w komentarzu, a na dziś to już wszystko. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i widzimy się już niedługo. Pa!